For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o paru nowościach, które weszły dzisiaj w aktualizacji. Aktualizacja, której już tam troszeczkę filmików ostatnio nagrywałem, dawałem wam dużo wiadomości, że coś będzie zmieniane, ale w końcu mamy to na serwerach, więc mogę wam oficjalnie pokazać, jak niektóre zmiany wyglądają. Pierwszą z tych takich zmian, które mi przypadły też do gustu, no to jak mam ustawienie preferencji, to pojawia nam się tutaj dodatkowo filtrowanie informacji o sojusznikach i rodzaj jednostek z widoku strategicznego. Czyli tutaj jak sobie oddalimy, to widzimy, że mamy dwie kawalerie, są jakby tak powiedzieć w polu, tak? Lecz jak wejdziemy sobie na jakieś KVK, zobaczmy sobie może do 3.020, chociaż tam już chyba wygrany jest, ale też może zobaczymy, żeby będziemy widzieć, czy coś tam się dzieje. Jakieś marsze. O, widzicie? Tutaj na przykład widzicie, że dwaj łucznicy idą i oni są jako neutralni, bo my z tej strony widzimy jakby akurat tu widzimy Tyberiusza i Areę. Więc gdzieś tutaj znowu mamy też jakieś łuki. O, tutaj mamy, widzicie, że znowu mamy zrobionych. O, jakoś dziwnie pokazuje KOK, ale okej, mamy niby piechotę. Mamy tutaj integrację dwie i mamy kawalerię. No tak, bo to wszystko, <laughs> jakie tam są dane wojska, tak? Tutaj mamy też <laughs> integrację na Karolu, znaczy na Minamoto, ale jak widzicie, o, tutaj na przykład wracają nam już od Bodzia, wracają nam maszyny obleżnicze, tu kawaleria wraca. Moim zdaniem na większych balach, jak to widziałem, wygląda to nieziemsko, mi się to bardzo podoba. Zresztą też tutaj będziecie widzieć kolorami, tak jak widzicie to na punktach, to też będziecie tutaj widzieć kolorami co i jak, i to przypuszczam, że też ułatwi, o, tutaj widzicie pełno kawalerii piechoty w Zigu. Będziecie widzieć, o, tutaj mamy na przykład maszynę oblężniczą, będziecie to widzieć, jakie czy są nasi przeciwnicy, czy sojusznicy. Wszystko będzie kolorami, tak samo jak jest na, jak są tutaj, jak normalnie widzicie w punkty, jak gracie, tak żeby było wygodniej w dużych balach, tak? Tutaj też mamy kawalerię. Jak widzicie, to jest jeden z takich fajniejszych opcji, to jest wielki plus. Drugim wielkim plusem w tej nowej aktualizacji jest przede wszystkim też to, że jako R4, o, nie widzę teraz, musieli mi zdemontować akurat teraz, jak nagrywam. Ogólnie jako R4, jak jesteś, to widać, kto jest online, nie musisz mieć tytułu, czyli wszyscy tutaj, co są, widzimy, czy są online. Po prostu Ja jak dzisiaj byłem po południu na R4, u nas rotacja, to wszystko było widać, na przykład jakie osoby są online, jakie nie są online i też jak podmieniasz, to już po prostu tego nie potrzebujesz. To jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajną rzeczą w tej nowej aktualizacji. I coś, co nowego wprowadzili, to kiedy sobie najedziemy tutaj na Liceum Mądrości, mamy książkę. Książkę Obierzyświata, gdzie mamy o starożytnym Rzymie. I tutaj mamy różne informacje na temat Rzymu. Mamy kroniki, możemy sobie codziennie to, jakby tak powiedzieć, odkrywać i zdobywać różne nagrody. Tak już wam to pokazywałem w filmiku takim oficjalnym, które już wcześniej wam wypuszczałem. Tak widzicie, te kroniki przez cały czas są. I też można sobie zobaczyć, ile tego będzie, jeżeli chodzi o Rzym. Tu mamy też cesarsko, aha, bo tu mamy cesarsko-rzymskie i zachodnie, czyli przez cały czas codziennie tutaj coś możemy przeglądać, to przez cały czas odkrywać. Codziennie odkrywane. Jak to, czy ty jest, panie, okej, jak jest Rzymianie, okej. Rzym miał wielu znaczy, okej. O, właśnie. Aha, czy tu się ogólnie uczymy o Rzymie? Tak widzicie. Okej, tak wygląda ta kwestia polityki. O, aha, i odbieramy złoty kluczyk. Fajne. Codziennie coś tam się uczymy. Okej. I teraz co? Wchodzimy. A, tu się uczyliśmy o polityce. Czy mamy coś innego? Nie, codziennie się będziemy uczyć czegoś nowego. Aha, no to fajnie. Czyli codziennie coś tam będziemy mogli zdobyć za dane poziomy, czy jak poziomy będą rosnąć, to będziemy mogli zdobyć. Fajne, fajnie, że coś takiego jest wymyślone, więc tutaj po prostu codziennie jak coś będziemy robić, to się będziemy rozwijać. Fajnie, tu jakieś nowe obejrzeć wkrótce, czyli to będzie więcej niż tylko Rzym, więc na pewno to będzie bardziej rozbudowane, jeżeli chodzi o te aktualizacje. Też jest dużo aktualizacji związanych Arką, zresztą teraz jak nie wiecie, to Arka Pioniorowa jest, zarejestrowane sojusze oczywiście 200. Pytanie, czy zdążą w nocy nas zarejestrować. Na Srebrną Arkę jest dużo więcej zarejestrowanych graczy. Można zarejestrować się w dużo większej ilości, na złotą już nie. No, zobaczymy, czy nam się uda, czy ogólnie te chłopaki podejmą rękawice, żeby się rejestrować. Tutaj widzę, że jakieś tam testy są. Testują pewnie dowódców. Bardzo fajnie, że coś tam działają. Tak widzicie, z tych, ten no też weszło nam dzisiaj koło. Mamy sobie w trakcie najsilniejszego zarządcy. Zgromadzenie sojuszu jest skończone. O lidze już mieliście filmik nagrywany. No, a i właśnie, coś, co wam w sumie miałem pokazać w tej aktualizacji, bo to w sumie jesteś w grze. Wejdziemy sobie w Arkę Ozyrysa.
Mówiąc najprościej, Arka Ozyrysa to starcie dwóch 30-osobowych drużyn toczące się w górnej, środkowej i dolnej strefie mapy.
Mały tip dla was.
Oprócz indywidualnych umiejętności, wygrana wymaga szybkiego działania i współpracy. Nawet jeden rozkaz czy konkretna umiejętność mogą przesądzić o wyniku. W AO możesz teleportować się na tyły wroga albo przechytrzyć go podstępem. Dostępne umiejętności pozwolą ci zyskać przewagę i wykazać się kreatywnością. Nie przejmuj się poległymi jednostkami, bo straty w AO nie wpływają na twoje wojsko. Popuść wodze fantazji i rzuć się w wir walki. Kilka słów o zasadach i samej rozgrywce w Arce Ozyrysa. Po otwarciu mapy może się na nią przenieść maksymalnie 30 graczy z obu stron, a każdy z nich ma do dyspozycji do 5 oddziałów. To znaczy, że na ekranie może być jednocześnie nawet 300 oddziałów toczących epicką bitwę. Ale jak wygrać AO? Na polu bitwy znajdują się posterunki, obeliski, kaplice, ołtarze i inne budowle. Za przechwycenie ich zyskujesz unikalne premie. Możesz pokonywać oddziały przeciwników, zajmować budowle, eskortować Arkę Ozyrysa oraz zbierać surowce, aby zdobywać punkty indywidualne i sojuszu. Z godzinnego starcia zwycięsko wyjdzie sojusz z większą liczbą punktów. Przyjrzyjmy się kryteriom udziału i nagrodom w AO. AO dzieli się na złotą i srebrną arenę. Na złotej arenie może walczyć tylko 20 najlepszych sojuszy z królestwa. Srebrna arena jest otwarta dla wszystkich. Jeśli chcesz trafić na złotą arenę, poproś administratorów sojuszu, aby cię zarejestrowali. Zwycięstwo na złotej arenie zapewnia 2500 klejnotów, 10 legendarnych rzeźb, 10 olśniewających rzeźb gwiezdnych i inne nagrody. Na srebrną arenę możesz się zapisać w pojedynkę, aby zdobywać punkty wydarzenia i zgarnąć 5 legendarnych rzeźb, 1000 punktów VIP oraz inne nagrody. Powodzenia w pustynnym Egipcie, gdzie rozpęta się wojna o Arkę Ozyrysa. Życzymy samych wygranych i fantastycznych nagród.
<laughs> Tak, widzieliście ogólny taki <laughs> chyba dla nowych graczy tip na temat Arki Ozyrysa. U nas akurat to tak wygląda w złotej arce, no ale to wiadomo, że to zawsze są jakieś tam różne przecinki. To zobaczymy, czy się zapiszemy, czy będziemy w ogóle grać. Więc jeżeli będzie, to będzie fajnie, bo w końcu będziemy mogli zagrać arkę może jakoś normalnie. Pytanie, kiedy to będzie, bo niestety to przeważnie jest, kiedy jest ta Arka Ozyrysa, to wypada to przeważnie w sobotę o 13 lub 14 UTC, czyli to mamy po południu, nie każdy może w tych godzinach być, więc no zobaczymy jak to będzie wyglądać, czy w ogóle podejmiemy rękawice. Na pewno fajnie by było zdobyć dodatkowe jakieś główki przyspieszenia, no nie będę ukrywał, że to da dodatkowy plus, tak. Jeżeli chodzi o samą aktualizację, to jest jedna z tych pierwszych jakby takich aktualizacji, bo wiecie, za niedługo jak będziemy mieli w czerwcu, to wejdzie nam też event, ten, który wam już tam nagrywałem z Pertolem, więc to jest ogólnie taka aktualizacja, która dokładnie dzisiaj weszła. Czekajcie, tu jest dokładnie ta.
No i dokładnie to, co tu macie na temat Arki. Tak, to jest głównie o tej Arce. Premierowa otwarta rejestracja Arki, tak. To jest ogólnie ta aktualizacja, która wcześniej była i tutaj dali informację na temat Arki, co i jak robić przy tych zapisach. Więc zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało. Więc no, tyle ode mnie. Dzięki, że jesteście, dzięki, że przez cały czas się rozwijamy, pchamy ten grupę przez cały czas do przodu. Subujcie, trzymajcie się, na razie, hej!